Jesteśmy na samym końcu Okopów Świętej Trójcy, dokładnie gdzie Zbrucz wpada do Dniestru. Tutaj płynie Dniestr, naprzeciwko były rumuński brzeg, a tu taka rozlana wiosną rzeka Zbrucz. Zazwyczaj jest trochę węższa. Co ciekawe, na samym rogu skraju Polski przedwojennej, w małym gospodarstwie, przed chwilą spotkaliśmy pana, który mówi, że jego żona to jest pół Polka, bo babka Polka. Pokazywał nam tutaj, gdzie polski żandarm czy strażnik graniczny stał do 17 września 1939 roku. Pokazywał nam, gdzie Moskale stali. No i tak. Zaraz przekroczymy Zbrucz i pojedziemy przez Dniestr do Chocimia.